Wiemy, że za młodu mało kto o siebie dba, a zdrowie i wygląd bierzemy za pewne. A wiele osób uświadamia sobie, że nie będzie to jednak trwało wiecznie, dopiero około 30, kiedy zaczynają się problemy, których można by uniknąć, zaczynając myśleć o przyszłości nieco wcześniej. Zaczyna łupać w krzyżu, a po twarzy widać, że nie masz 18 lat. I coś poszło nie tak, bo do tego czasu miałeś już być bogaty. Jest kilka rzeczy w życiu, o które trzeba zadbać jak najwcześniej. I chociaż oczywiście lepiej późno niż wcale, to im wcześniej zaczniemy, tym większe dadzą korzyści. I zaczniemy od inwestowania. Znacie pewnie Warrena Buffetta. Jest to jeden z najbogatszych ludzi na świecie i swój majątek zdobył właśnie inwestowaniem. Nie robi on jednak żadnych niesamowitych wyników każdego roku, a są inwestorzy od niego dużo lepsi. To, co go jednak wyróżnia, to moment, w którym zaczął. Pierwsze akcje kupił w wieku 11 lat i kontynuował inwestowanie przez całe życie. W takich przypadkach właśnie magicznie działa procent składany, bo inwestując 1000 zł na 7% w rok będziemy mieli tylko 1070 zł, to rok później jest to już 7% z tego 1070 i tak dalej, i tak dalej. I nakładając się przez kilkadziesiąt lat da nam naprawdę duży zarobek. I im wcześniej zaczniemy, tym większą kwotą będziemy dysponować na emeryturze. Na przykład inwestując zaledwie 400 zł co miesiąc w wieku 20 lat do 60 będziemy mieli ponad 1 000 000 złotych. A jeśli te pieniądze byśmy tylko odkładali na konto, będziemy mieli 192 tysiące. Rozbieżność dosyć spora. Z kolei inwestując tyle samo pieniędzy, ale zaczynając dopiero w wieku 30 lat, do 60 będziemy mieli niecałe 500 tysięcy. Oczywiście inwestowanie zawsze wiąże się z ryzykiem, ale poprzez istnienie czegoś takiego jak inflacja, nieinwestowanie to pewna strata. Ale każdy pewnie słyszał, że trzeba inwestować. Lepsze pytanie to jednak w co? Bo na myśl pewnie przychodzi złoto, nieruchomości, akcje czy krypto. Ale wiadomo, na nieruchomości trzeba mieć pieniądze, a krypto są ryzykowne. Chociaż nie jestem żadnym doradcą finansowym, to inwestowanie w indeksy takie jak S&P 500 wydaje się być najprostszym i bezpiecznym sposobem na zabezpieczenie swojego majątku. S&P 500 to indeks, który śledzi poczynania 500 największych firm w Stanach Zjednoczonych. Także inwestując w niego, inwestujecie od razu w 500 firm, także spora dywersyfikacja portfolio. I na inwestowanie nie można też patrzeć krótkoterminowo, bo inwestując w taki pozornie bezpieczny indeks S&P 500 w rok możemy zarówno zarobić 60%, jak i stracić 40%. Ale historycznie inwestując po 14 latach ryzyko straty jest już zerowe i historycznie również przynosi on zysk na poziomie około 10% rocznie, przebijając wiele firm inwestycyjnych. I ja osobiście inwestuję poprzez polską platformę XTB, która pozwala inwestować małe kwoty bez prowizji, ale także poprzez platformę eToro, która jest prostsza w obsłudze i można na niej automatycznie kopiować najlepszych inwestorów, co jest fajną rzeczą i możecie to robić na początku tylko wirtualnymi pieniędzmi, co jest fajną opcją do nauki. Drugi punkt to relacje, bo już pewnie nigdy nie będziesz mieć więcej znajomych niż w szkole czy na studiach. I mówię to zarówno ze statystyk, jak i ze własnego doświadczenia.
Dlatego musisz dbać o relacje, na których ci zależy. Bo myśleniem, że o, jakby chciał, to by się odezwał, raczej niczego nie osiągniemy i będziemy smutni i zawiedzeni, a im dłużej zwlekamy z kontaktem z taką osobą, na której kiedyś nam zależało, to zazwyczaj tym trudniej jest znowu się do niej odezwać. A w wielu przypadkach wystarczy niewielki wysiłek, na przykład telefon, czy nawet skomentowanie story na Insta, to już jakiś krok. Ja na przykład jestem ze swoją dziewczyną tylko dlatego, że odpisałem kiedyś na story na Instagramie. Ale jedno jest pewne, jesteśmy zwierzętami stadnymi i nieważne, co osiągniesz w życiu, jeśli nie będziesz miał z kim się podzielić tymi dobrymi informacjami, czy porozmawiać o tych złych, raczej nie będziesz w pełni szczęśliwy. A żeby to nie był kolejny film, który po prostu obejrzysz, pomyślisz, o, no tak, ma to sens i nic nie zrobisz, to napisz teraz do osoby, o której pomyślałeś, ja poczekam. Już? Nie? Czekam dalej, spoko. Dobra, ufam Ci. Przejdźmy dalej. Kolejny punkt to korzystanie z kremów z filtrem. Naukowo nie ma wątpliwości, że promieniowanie UV powoduje szybsze starzenie się skóry i może powodować raka. Dlatego korzystanie z kremu z filtrem pozwoli nam wyglądać młodo zdecydowanie dłużej. Spójrz na przykład na to niegdyś sławne zdjęcie kierowcy tira, który przez większość życia miał ekspozycję słoneczną tylko na jedną stronę twarzy. Możesz też sobie pewnie łatwo wyobrazić, jak wygląda taka typowa Koreanka w wieku 40 lat, gdzie unika się słońca, a jak wygląda taka typowa Włoszka, gdzie opalanie się to norma. Opalamy się, bo jest to aktualnie uznawane w naszych kręgach za beauty standard, chociaż nie zawsze tak było, bo jeszcze niedawno bycie opalonym znaczyło, że pracowało się w polu, a teraz oznacza to, że byliśmy na fajnych wakacjach, także jest oznaką statusu. Chociaż jeśli chcecie zachować zdrowie i młody wygląd skóry przez dłuższą część życia, to nie warto jest tego robić. Co ciekawe, aby promieniowanie UV miało negatywny wpływ na naszą skórę, wcale nie musimy się spalić. A SPF też nieważne, czy jest 15, 30, 50 czy 100, każdy działa maksymalnie 2-3 godziny, dlatego musimy go reaplikować w ciągu dnia. Dobrze jest też używać kremów bezzapachowych i przebadanych dermatologicznie, a nie losowych ze sklepu, bo ważne jest też to, co nakładamy na naszą skórę. I to dotyczy generalnie wszystkich produktów do twarzy. Ja używam kremów od CeraVe i Altruista i dobrze jest też używać innego kremu do ciała, innego do twarzy, bo mamy tam inną grubość skóry i potrzebujemy nieco innych składników. A jeśli nie chce Wam się stosować tego SPF-a codziennie, to dobrze chociaż sprawdzać indeks UV w pogodzie jako taki wyznacznik i używać go przynajmniej, kiedy przekracza on 3. Jak najwcześniej warto również zadbać o swoje stopy, a możemy to zrobić bardzo małym nakładem pracy, chodząc więcej boso lub w butach barefootowych, co pozwoli naszym stopom pracować i rozwijać się naturalnie, bo niestety normalne buty mogą nam szkodzić. Poprzez wąskie czubki, powodując ściskanie naszych palców i haluksy, grubą i sztywną podeszwę, wyręczając nasze stopy w stabilizacji i podwyższoną piętę, skracając ścięgno Achillesa i łydkę i wymuszając przez to zmianę postawy, stawiając większe obciążenie na kolana, biodra i kręgosłup. I takie buty możecie kupić na przykład u partnera tego odcinka, sklepu Bosa Stópka,
który ma duży wybór butów barefoot dla dzieci i dorosłych.
I podoba mi się to, że mocno stawiają na edukację i mają szeroko rozwiniętą bazę podologów i fizjoterapeutów, dzięki czemu na ich blogu znajduje się dużo artykułów na temat tego, jakie buty dobrać dla siebie czy dla dziecka. Są również odpowiedzi na najczęstsze pytania, które pojawiają się też w moich innych filmach na temat butów barefoot, także zachęcam do nich zajrzeć.
A z kodem sierocki10 dostaniecie jeszcze 10% zniżki na zakupy w sklepie, także podlinkuję wszystko w opisie.
Jeśli chcemy uniknąć bólu stawów, kręgosłupa czy zadyszki wchodząc po schodach po 30, to aktywność fizyczna będzie naszym najlepszym sprzymierzeńcem. Dla zachowania zdrowych stawów musimy nimi pracować w pełnym zakresie ruchu. Dla gęstych kości i silnych mięśni musimy nimi pracować pod obciążeniem. A dla zachowania zdrowia układu krążeniowo-oddechowego lekka forma cardio będzie najskuteczniejsza, na przykład zwykłe wyjście na rower 1-2 razy w tygodniu na przynajmniej 20-30 minut. I dla zachowania zdrowia na początku wystarczą 2 treningi siłowe w tygodniu i 1-2 treningi cardio. Na początku warto odezwać się do trenera personalnego, żeby pokazał Wam, jak prawidłowo wykonywać dane ćwiczenia, tak żebyście nie zrobili sobie też większej krzywdy. A jeśli jesteście już bardziej zaawansowani i chcecie poprawić swoje wyniki, to zapraszam do mnie. Mam akurat 3 miejsca na współpracę online, także zapraszam do kontaktu, szczególnie sportowców. A jeśli trenujecie na własną rękę, to warto po prostu, żeby w treningu siłowym zawrzeć najważniejsze ruchy, czyli pchanie, przyciąganie, przysiad, hinge, czyli tak jak w martwym ciągu, a dodatkowo można dodać do tego jeszcze rotację kręgosłupa i noszenie ciężkich rzeczy.
Kolejny aspekt to dieta, bo zaledwie 15% Polaków spełnia normy jakościowe dotyczące żywienia. I nie ma żadnych wątpliwości, że dostarczanie wszystkich potrzebnych składników odżywczych pozwoli naszemu ciału funkcjonować dobrze przez większość życia. I jeśli macie prawidłową masę ciała, to wystarczy się skupić jedynie na jedzeniu głównie nisko przetworzonych produktów, czyli takich, które nie musiały przejść ogromnej ilości procesów, żeby trafić do naszego żołądka, czyli w głównej mierze spożywać warzywa, owoce, strączki, kasze, makarony, mięso. Im mniej przetworzone, tym lepiej. Jeść odpowiednią ilość białka, czyli 1,6 g na kilogram masy ciała oraz dorzucać do każdego posiłku około 100-200 gramów owoców i warzyw, bo ponad połowa Polaków je ich zbyt mało, czyli poniżej 400 gramów dziennie, a najlepiej jest celować w około 800 gramów. Ten aspekt jest bardzo ważny, bo jedzenie dużej ilości owoców i warzyw pozwoli nam dostarczyć większość witamin i minerałów, których potrzebujemy i pozwoli nam to zapobiegać większej ilości chorób. I nie ma sensu wchodzić w głębsze szczegóły, bo dużo większe korzyści dla zdrowia da skupienie się na treningu. Jeśli natomiast jesteście otyli, wtedy musicie więcej uwagi poświęcić diecie i spożywać mniej kalorii niż wynosi wasze dzienne zapotrzebowanie, bo otyłość to pierwszy krok do wyniszczania organizmu.
I chociaż bardziej przejmujemy się tym tłuszczem, który widać na zewnątrz, to groźniejszy jest ten, który jest wewnątrz, bo może on osadzać na naszych organach, przez co zaburzając ich pracę i w ekstremalnych przypadkach prowadzić nawet do śmierci. Wydaje mi się, że wszystkie rzeczy, o których powiedziałem, to nie są jakieś ogromne zmiany w życiu i każdy oglądając to raczej jest w stanie je wprowadzić, a naprawdę im wcześniej zaczniecie je wprowadzać, tym większe korzyści dadzą w życiu i tym większe dywidendy będą wypłacać na starość. I jak najwcześniej to nie znaczy, że jak już masz 30 lat, to jest za późno, bo jak prowadzisz te zmiany dzisiaj, to za 5-10 lat zobaczysz naprawdę ogromne efekty i podziękujesz sobie dzisiejszego dnia. Tymczasem dzięki za oglądanie i do następnego.